Sześćdziesięciu żołnierzy walczyło przy wzgórzu zamkowym. Były strzały, wybuchy i rozbicie samolotu. Tak w Lubinie przypomniano o siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy na tereny polskie wkroczyła armia sowiecka. Odgłosy walk, mnóstwo dymu i pokazy pirotechniczne przyciągnęły zwłaszcza młodych ludzi, którzy podkreślali, że co innego czytać o tym w książkach, a co innego móc obejrzeć bitwę walczących żołnierzy i poczuć zapach dymu.
Fajne, lepiej, się, lepiej tutaj siedzieć i patrzeć na oryginał, jakby, niż siedzieć w szkole się uczyć o tym.
Na lekcji historii można spać. Ja lubię broń, więc i zabijanie też.
No, naprawdę wielka lekcja historii. W ogóle lubię strzelaniny, więc.
Trzech ruskich, dziesięciu Polaków, a my przegrywamy. To jak to może być? Co nie?
W przedsięwzięciu brało udział kilka grup rekonstrukcji historycznej z Wrocławia, Poznania i Czech. Najpierw pokazano wkroczenie armii sowieckiej na tereny polskie. W drugim spektaklu odegrano ostatnie walki, jakie toczyły się pod koniec wojny. Było na co popatrzeć, bo aktorzy wcielający się w rolę żołnierzy robili to z prawdziwym oddaniem, mówi Maciej Pawłowski, wiceprezes Lubuskiego Towarzystwa Rekonstrukcji Historycznej.
Przede wszystkim pasja, ciężka praca, straszne hobby po prostu, bo, bo wiele ludzi jak na nas patrzy z boku, to mówi, że jesteśmy wariatami, pozytywnymi wariatami. Ja to wielokrotnie mówiłem, że to jest inne pokazanie historii. Są ludzie, którzy tego nie lubią i nie chcą, żeby pokazywać w ten sposób, nie lubią wystrzałów, huków, boją się tego, bo przeżyli to, ale spotykamy się wielokrotnie z ludźmi, którzy to przeżyli, przychodzą po spektaklu i mówią: panowie, super, świetnie, tak było, mogło być nawet więcej wybuchów.
Pomysłodawcą i organizatorem imprezy było Stowarzyszenie Lubin dwa tysiące sześć oraz Viribus Unitis. Monika Kaczmarska, Radio Elka.